W czwartej formacji Marek Kosakowski, Łukasz Niedźwiedź, Marcin Wróbel stojący do składu oraz Damian Kapica, Adrian Gajor. Czwarta formacja, ostatnie poprawki i już zaczynamy. I pierwsza interwencja Roberta Kowalówki. Niby niepozorny strzał, a mogło to zaskoczyć. No, dość niespodziewane pierwsze sekundy spotkania emocjonującego turnieju półfinału kontynentalnego, ale teraz wróćmy co na tafli, blisko strzelenia gola Cracovia, ale i teraz uwaga, groźna sytuacja, no i mogło być 1-0 dla Naprzodu. Kontrolować grę, no i teraz szansa na gola w osłabieniu, no ale szybszy bramkarz Janowa. Uderzenie Bryniczki z niebieskiej, ale tam odbija się. No teraz z bliska to mogło przynieść. I Janowianie teraz dwójkowa akcja 2 na 3, uderzenie i gol! Spora niespodzianka. W Krakowie na lodowisku przy Siedleckiego 7. Twardoń, odegranie do Alesza Jeszka. No i mamy pierwsze wznowienie, które pada łupem Krakowian. Czeka Bychawski. Bychawski z pierwszego krążka, ale wprost mieszaniu. Ponownie Gula. Rąbkowski. Odbija się i gol! Adrian Gajor po uderzeniu Mateusza Rąbkowskiego ten krążek odbił się od bramkarza Janowa i tam w pustej przestrzeni umieścił go Adrian Gajor. Powstrzymany tam jednak napastnik Janowa, nic nie było, nie było przewinienia, ale to... No i 2-1, no coś niesamowitego na lodowisku przy Siedleckiego 7. Strzelcem gola Maksim Kondraszow, który znalazł się... Wygrane wznowienie przez Mateusza Bezwińskiego, uderzenie z pierwszego krążka Mateusza Rąbkowskiego, pewnie jednak Szymon Niemczyk. Twardoń, Twardoń przymierzył, próbował znaleźć tam lukę między parkanem a słupkiem. Trzeba wrócić się na swoją tercję, zaczynać akcję od początku, co zawsze jednak tam kosztuje trochę sił. Teraz Bepiersz, dośrodkowanie i gol! Damian Kapica z pierwszego krążka, także mamy wyrównanie na 4 minuty i 8 sekund przed końcem drugiej odsłony. Wszystko zaczyna się od początku. Adrian Gajor, strzelec pierwszej bramki dla Cracovii.
I mamy 3-2, a więc szybkie dwa gole. No tak to zazwyczaj bywa, że jeśli drużyna przeciwna straci bramkę, następuje spadek morale. Krakowianie zakładają zamek. Wachowec, ale dobra obrona Szymona Niemczyka. Wrócili do rozgrywek ligowych. Jachim po lodzie, tam jeszcze Mikula. No, krążek nie chce wpaść do bramki. I gol! A więc udało się wywalczyć ten krążek pod bramką i z bliska Adrian Gajor pakuje gumę do siatki i jest to jego druga bramka w tym meczu. 4-2. W tym spotkaniu trener Rudolf Rohaczek dał szansę i mamy już kolejną bramkę. Już ten worek z bramkami się otworzył. Trafienie zalicza świeżo upieczony reprezentant Polski Sebastian Brynkus. 5-2. W ten sposób taką ładną grą podziękować. No i wydaje się, że jest bramka. Ten krążek całym obwodem, tak by się mogło wydawać, minął linię bramkową. Z pewnością tutaj sędziowie zdecydują się na analizę wideo. Obok bramki uderzał teraz Maciej Rybak. Pora reklama polskiego hokeja. Teraz sam na sam i gol! No dość taka niespodziewana bramka. Maksim Kondraszow znalazł się przed bramkarzem Pasów. Krakowianie szukają jeszcze tej szóstej bramki i tak właśnie się dzieje. No dość kuriozalne trafienie, ale krążek znalazł w końcu drogę do siatki. No i teraz kontra. Czy Maksim Citok. No i ostatnia syrena kończy to spotkanie. Na 0-1 w 18 minucie Szymon Skrodziuk. 1-1 wyrównanie Adrian Gajor. Później w 27 minucie na 2-1 Maksim Kondraszow.
6 minut później Kapica Damian na 2-2, następnie na 3-2 Marek Twardoń, później drugie trafienie Adriana Gajora w 50. minucie. Na 5-2 podwyższył świeżo upieczony reprezentant Polski Sebastian Brynkus. No i kiedy wydawało się, że już ten wynik taki jest pewny, drugą bramkę w meczu zdobywa Maksim Kondraszow, a wynik ostatecznie ustalił Mirosław Jachim, któremu przypisano tą bramkę. Cracovia w meczu 22 kolejki pokonuje Naprzód Janów 6-3, dopisuje kolejne punkty do ligowej tabeli. My już serdecznie dziękujemy. Pracowali dla Państwa Łukasz Żołądź jako operator kamery, a mecz komentował Łukasz Sikora z lodowiska przy Siedleckiego 7. Dziękujemy bardzo serdecznie. Dobrej nocy.